W tym tutorialu pokażę Wam, jak usuwać cienie z twarzy. Klikamy sobie na kanały. Zaznaczamy kanał RGB, klikając Ctrl i miniaturka. Odwracamy zaznaczenie za pomocą przycisku Ctrl Shift I. Wracamy do warstw. Klikamy Ctrl J, kopiując nasze zaznaczenie. Następnie zmieniamy Blending Options na ekran. Możemy sobie teraz utworzyć maskę, odwrócić ją Ctrl I oraz brushem niwelować cienie.